Ym, ym, dzień dobry YouTube. Ym, chciałabym dzisiaj Wam pokazać, jak zrobić darmowego V I P a. Ym, pierwsze wpisuję ten e-mail. Oczywiście Wam nie mogę go pokaza-, e, pokazać tego na M S P, bo, e, nie umiem zrobić tego screena, nie? Więc e-mail to moviestarplanet zero zero małpa onet kropka p l. No jak, ym, nie powiodło się to, to proszę spróbować jeszcze raz. Oczywiście to po parę dniach przyjdzie, albo po parę tygodniach, bo to mi też tak poszło. Zwykle jak widzisz mnie, ym, ten, jako V I P a, to zwykle używam tego e-maila. Ale, ym, nie działa na level dwa. Musisz mieć więcej niż level trzy. Więc pa pa! A to, ym, no i ten e-mail jest na polski M S P i też na angielski, więc zrobię jeszcze filmik angielski. Dziękuję. Pa pa!